Historii Żydowskiej, pani doktor Alina Sała, Muzeum Polin, pani profesor Barbara Kirshenblatt i wiele, wiele innych osób, które szczerze interesują się historią Gąbina,
Jewish Institute, Alina Sawa, for example, Professor Barbara Kirshenblatt, and many other people are here with us who are genuinely interested in the Gąbin history, also history of the Mazowiecki region, the cities located here,
Mazowsza, miast tutaj ulokowanych. Jest z nami duszą też marszałek Struzik, który napisał specjalny list, który odczytam, jest dosyć krótki.
and also Marszałek Struzik is in spirit with us, who a special letter. I will read out.
On też jest z Gąbina?
Pan marszałek Struzik przez 11 lat kierował się ośrodkiem zdrowia, dbając, był lekarzem, jest lekarzem z wykształcenia, dbał
Aha.
Director of a health facility here, taking care of your health emotionally related with.
o państwa zdrowie. Dlatego jest związany emocjonalnie, tylko nadzwyczajne przeszkody przeszkodziły mu w udziale w dzisiejszej
Unfortunately,
uroczystości. Więc ja po prostu Państwu odczytam jego list, który specjalnie napisał na tę okazję. Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo, do Państwa. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na spotkania z wielokulturowością organizowane przez Państwowe Muzeum Etnograficzne Warszawskie w Płocku, Gąbinie. Z satysfakcją objąłem honorowy patronat nad tym cennym przedsięwzięciem, przypominającym o wyjątkowej historii tych miast oraz zamieszkujących je dawniej i dziś społecznościach. Bardzo żałuję, że z uwagi na podjęte wcześniej zobowiązania służbowe nie będę mógł osobiście uczestniczyć w wydarzeniu. Ludność żydowska stanowiła przed II wojną światową najliczniejszą mniejszość wyznaniową na Mazowszu. Przez wieki zachowywała unikalną kulturę i zwyczaje, której liczne ślady odnaleźć można współcześnie również w powiecie płockim. Gratuluję zorganizowania warsztatów, dzięki którym możemy odkrywać na nowo pamiątki po dawnych mieszkańcach sztetlu, wspominać tradycje i niepowtarzalną obyczajowość. Przypominanie o wspólnych korzeniach oraz życiu i mentalności naszych przodków jest wyrazem troski o zachowanie tożsamości narodowej i regionalnej. Wielokulturowość świadczy bowiem o bogactwie i różnorodności Mazowsza, której świadectwa powinniśmy z dumą przekazywać przyszłym pokoleniom. Wyrażam wielkie zadowolenie, że dzięki Państwa owocnej współpracy z Muzeum Żydów Mazowieckich w Płocku, przedstawicielami samorządu lokalnego, także w Gąbinie, oraz instytucjami kultury i organizacjami judaistycznymi mieszkańcy naszego regionu mają wspaniałą okazję do poznania historii swoich miast i upamiętnienia ich dawnych obywateli.
Współcześnie ma to bowiem wielkie znaczenie dla upowszechniania wartości takich jak równość społeczna, tolerancja i otwartość na odmienne tradycje i zwyczaje. Jestem przekonany, że ciekawy i urozmaicony program spotkań dostarczy wszystkim uczestnikom niezapomnianych wrażeń i wzruszeń, a w tych mniej zainteresowanych, a w tym zainteresowanych wielonarodową kulturą i sztuką obudzi chęć bliższego ich poznania. Z wyrazami szacunku, Adam Skrucki. Bardzo dziękuję. Wszyscy zapamiętamy te słowa. Nie będzie można powiedzieć nawet, że on ich nie zapamiętał.
Dzisiaj oczywiście naszymi gospodarzami są Urząd Miasta Gminy Gąbin i Towarzystwo Miłośników Ziemi Gąbińskiej. Oddaję Państwu głos.
I jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Jedziemy.
Bardzo cieszę się, że mam zamiar tutaj. No muszę szczerze powiedzieć, że moi przodkowie również płynąli w Gąbinie. To była rodzina Żołnierz. Moi pradziadkowie stąd wyjechali kiedyś w końcu XIX wieku. I stąd też, przyznam, jakaś drobna cegiełka, która dołożyła się do tego zainteresowania. Przeżywam głęboko osobiste to spotkanie i pobyt tutaj w Gąbinie. Bardzo dziękuję za gościnność.
Proszę Państwa, zanim przejdziemy, dziękuję bardzo, zanim przejdziemy dalej, nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, mówiłam o symbiozie tych społeczności, gdybym nie powiedziała o tym, że nasze Gąbińskie Muzeum, Społeczne Muzeum imienia Sławoja Felicjana Składkowskiego powstało właśnie dlatego, że wpłynęły do nas z Londynu archiwalia i pamiątki po ostatnim premierze II Rzeczypospolitej, który urodził się w tym budynku, a z okien na parterze, tu po prawej stronie od wejścia, obserwował jako 30-letni chłopiec pogrzeb starego doktora, w którym uczestniczyły wszystkie mieszkające w Gąbinie społeczności.
Give us the archive records and memorabilia of former Prime Minister of the Republic of Poland. He was born in this building, and on the ground floor below a 9-year-old boy. Witnessed the funeral of all different
Z chorągwiami, nawet bardzo słaby już wtedy rabin też maszerował w stronę kościoła.
the all different cultural groups took part in that funeral, even the old weak rabbis marching towards the church.
Jeżeli byście Państwo chcieli dokładnie o tym przeczytać, to książka Sławoja Felicjana Składkowskiego Nie ostatnie słowo oskarżonego, wydana również w Polsce w ostatnich latach, a pierwsze wydanie miała w Londynie.
If you would like to read about that in more detail, about these events, there is this book published in Poland about this 1918 event, and the first edition of that book came out in London.
Także tyle. Przechodzimy teraz tutaj, kierujemy się w dół.
Now we'll move in this direction.